Siemanko, cześć i czołem. Jako że mi się chce i niewiele do tego potrzeba, a że całą zimę przespałem na dworzu i to nie pierwszą, idę spać poza dom, poza łóżko. Wy też to możecie zrobić, wystarczy tylko chcieć i wziąć parę rzeczy. Więc tak. Jakiś plecak. Jak ktoś nie ma, może być zwykły worek. Hamak. Zwykły, materiałowy, nie jakiś specjalny na minusowe temperatury. Normalny hamak. Żeby hamak przymocować, biorę kawałek linki i mam nadzieję, że nie okaże się za krótki. Ale tyle biorę. Nożyk. Jakby trzeba było linkę uciąć, przeciąć, pociąć. No i niezbędnik każdego biegacza, rowerzysty czy spacza w lesie. Ciach. Wystarczą zwykłe ubrania, nie jakieś wymyślne. Zwykła, normalna czapka. Rękawiczki. Być może nie będą potrzebne, ale lepiej mieć. To jest golfik wełniany. To jest część mojej piżamy, pod którą spałem, w której spałem całą zimę na dworzu, tyle że na łóżku. To jest drugi wełniany sweterek, ładniejszy, też golfik. Co do spania na dworzu, zauważyłem, że dużo wcześniej się wstaje. Jak śpię w domu, to... Znaczy, śpiąc na dworzu mam więcej energii. Jest to też częścią hartowania się.
Jak przyjdę spać do domu, do zamkniętych okien lub ciepłego pomieszczenia, czuję takie w gardle suchość, drapie mi w gardle z rana. Mogę spać dużo dłużej, a wstaję zaspany, niewypoczęty, mam mniej energii. Śpiąc na dworzu, wstaję od razu na równe nogi, jak tylko słyszę budzik i od razu jestem rześki. Spodnie. Zwykłe spodnie dresowe. To też część mojej piżamy. Te trzy rzeczy i jakaś czapka to jest moja piżama, w której całą zimę spałem na dworzu. Poprzedniej zimy nie udało mi się całej zimy spać na dworzu. Jakoś mi się odechciało. Ale tej się zawziąłem i całą przespałem na dworzu. Można? Można. Wystarczy chcieć. Dzisiaj biorę też jeszcze no, rowerowe takie spodenki na wszelki wypadek. Jak będzie za gorąco, zawsze mogę ściągnąć. No i dokładam do tego bluzę polarową, ale z kapturem. Biorę też ze sobą lampkę taką LEDową z Julii, żeby było widać, jak montuję ten hamak, jak to wygląda. No i najważniejsza część. To jest mój koc, który uwielbiam. Jest to koc wełniany, a uwielbiam go za to, że w tej wełnie zbiera się powietrze ciepłe i bardzo ładnie on grzeje. Jest świetny. Pod nim spałem właśnie całą zimę. I nie biorę nic więcej do hamaka. On będzie mi zastępował całą resztę. Tak. Uff. Zobaczymy, jak to wygląda pogodowo. Teraz jest -1 stopnia i wiatr 10 km na godzinę, wilgotność 70% i opady 0.
Przez całą noc nie będzie padać, więc jest super. Ewentualnie może popruszyć śnieg. No i o północy -1, o pierwszej -1, o drugiej -2. Zejdzie do -3, a później będzie szło w górę. Pokażę. Mam nadzieję, że to widać. No i tyle. Tyle potrzeba, żeby zrobić coś fajnego. Żeby przeżyć jakąś przygodę, nie wydając ani złotówki. No i wezmę jeszcze ze sobą bidon z piciem. No i idę. Przebrałem się. Tu mam plecak, bluzę. Jest fajnie. Cieszę się, że mi się chciało, że się zebrałem. No i co jeszcze? Na pewno nie można bać się spać nocą w lesie, w pustym lesie, w ciemnym lesie. Bo jeśli ktoś się naogląda horrorów, to będzie czuł strach. Na początku też tak miałem, że wchodząc na spacer, czy pójść pobiegać nocą do lasu, czułem strach i miałem jakieś głupie myśli. Ale z czasem mi to przeszło. Ja też nie za bardzo lubię horrory i to jest plus. Tam mam drogę, tu ostatnią latarnię, no a tam ciemny las.
Fajnie. Tak więc wygląda sprawa tak, że jest las, jestem ja, no i idę tam. Też słuchać różne dźwięki nocą w lesie. Dziki, sarny, łosie, lisy. Tak to wygląda. Co ty tu robisz? Jak to co? Śpię. A gdzie mam spać? Zmiana kamerki. No gdzieś tam powinno być. O. No i szukamy sobie miejsca, w którym byśmy chcieli spać. Ja chyba pójdę tam. Chociaż tam też jest fajnie. Ale ja pójdę tam. No i co? Ważną rzeczą jest też, żeby hamak był w kolorze lasu. Wtedy jest mniejsza szansa, że ktoś do ciebie podejdzie, zainteresuje się tobą. No bo po co? Jak idziesz spać do lasu, raczej wolisz być samemu. Chyba. No i dobra, można iść daleko w las, ale mi się nie chce. Idziemy szukać jakiejś miejscówki. O, nie za dużo widać. O, na przykład tu są dwa drzewa. Fajne, blisko siebie. Kawałek od drogi. Zresztą, kto mnie teraz tu będzie widział? W takim razie zaczynam zabawę.
No i tak. Na pewno ważną rzeczą jest, żeby wziąć linki zapas spory, żeby drzewo owinąć na dwa razy, wtedy na pewno się to nie zsunie. No i mocno zawiązać, żeby nie upaść. No, a to są wiadra z wodą. Po dzisiejszej nocy. Taki gruby lód się zrobił. Aaaa! Filmik z lasu usunąłem. Brawo, Piotrek. Nie jest to pierwszy filmik, który usunąłem. Nie jest to pierwszy filmik, który myślałem, że nagrałem, a nie nagrałem. No więc w skrócie. Było fajnie. Coś zrobiłem. Zapomniałem koca cienkiego. Zjeść kolacji i wziąć bidonu z piciem. Było chłodno. No ale fajnie. Do zobaczenia.